Kuźnia osobowości. Tu znajdziesz pomysły, inspiracje na to, jak zmienić siebie, by stać się pięknym człowiekiem. Tydzień trzeci rekolekcji w mieście z Matką Teresą z Kalkuty o naśladowaniu świętej naprawdę. Nowa logika. We wstępie do rekolekcji mówiłem o tym pomyśle, który miałem na siebie, bo ja byłem sobą ogólnie rozczarowany. Rozczarowany tym, że nie umiem się w wielu sytuacjach zachowywać, że moje życie nie jest takie udane, że wielu rzeczy nie robię, które chciałbym robić i y, widząc niewystarczalność swoich pomysłów na życie, postanowiłem naśladować naprawdę świętego. Moim pierwszym świętym, którego naśladowałem, był święty Franciszek. Wcześniej y, starałem się Ewangelię wdrażać dosłownie, a robiłem to również z pomysłami na życie Matki Teresy z Kalkuty. I to jest właśnie tydzień, w którym chcę wam opowiedzieć o nowej logice, czyli nowych pomysłach na siebie, na to, jak można kształtować swoje życie. Nowa logika, nowa logika myślenia, logika podejścia do czasu, do drugiego człowieka, do życia. Nowa logika. Zapraszam. Kuźnia osobowości. Tu znajdziesz pomysły, inspiracje na to, jak zmienić siebie, by stać się pięknym człowiekiem.